O Boże.
To jest naprawdę niedobre teraz.
Muszę szybko mówić, bo sztaba ciągle...
Czy, a tak, tak nie wygląda naturalnie, nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, muszę szybko mówić, bo jesteś na wciągniętym, ale oni nas znają, więc puść! Odcinek w starym stylu. Bałem się, że tego nie powiem, ale sprawia nam to zarąbistą przyjemność pokazywanie producentom, że się mylą.
Jest taki producent, a raczej taki jogurt. Co to jest? Deser? Deser. I, i jak gdyby ktoś stwierdził, że górnolotnie, że nazwie sobie deserek fantazja, tak? Czyli jak gdyby myśli, że jest pyszny.
Ty, zobacz!
Co?
Przecież to jest rozmowa Ukraińca z Polakiem, nazwa tej marki. Da? No. Ne?
Co? Da? No?
Dobra, kto zajarzył, ten jest mój team. Kto nie zajarzył, ten też jest mój team.
Tak.
Co najważniejsze, stanęliśmy przed półkami i nazwa zobowiązuje. Jeżeli ktoś nazywa produkt fantazja, to my dopiero udowodnimy, co to jest, jak fantazja ponosi.
Tak, ponieważ to jest ok, ale to jeszcze nie jest fantazja. Zaczynajmy, pokaż, co masz fantazyjnego.
Idealne miejsce, żeby wrzucić boomerską piosenkę naszych czasów.
Fantazja, fantazja.
Bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
Bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Mamy cztery, ponieważ każdy z nas robi dwa cudowne, nowe fantazje i o co chodzi w challenge'u. Wypieprzamy prawą stronę, czyli to, co się dosypuje, i wsadzamy tu swoje składniki. Sztaba, co ja dla Ciebie przygotowałem?
Nie wiem.
Ja dla Ciebie przygotowałem round trees.
Condoms?
Count, round, random, randoms.
Randoms!
I słuchajcie, tutaj jest napisane, że te żelki są bardziej kwaśne niż szklanka soku z cytryny.
<laughs> Cześć. Double.
Zawsze tu mam, nie potrafię jeść żelek. Ale pamiętaj, mam to zawsze.
Panie, to jest niesamowite. sto dziesięć kilo. Siłownia, siła, potęga i chwała. Żelka go zabija.
I grał na saksofonie żelkowym.
O!
Mówiłem, że nie potrafię jeść żelek?
Ja mam takie coś, ale nie wiem, co to jest. Znalazłem w sklepie, pokażę tu do kamery. Jest pisane cyrylicą. Albo z Rosji, albo z Ukrainy, nie wiem, nie znam się.
Zaskoczę cię. Sucharki przednożytni o smaku czerwonego kawioru. Kawior wali rybą. Weź z trzy. Słuchajcie, yy, w, w ostatnim...
Fantastyczne.
O nie, w, osta w ostatniej nucie ciągle na gardle rybą.
Jezus Maria, cudowne. A ja czuję ryby, jak, jak już wejdzie mi to do buzi. To jest zajebiste.
Fu, to jest beznadziejne.
Pokaż, co masz.
Skoro ty się nie postarałeś i nie wybrałeś nic smacznego, to ja muszę to zrównoważyć.
Ja. Ja.
Zastanawiam się, czy producent wie, że może ich fantazja, jak łosoś udaje tam kawior z czegoś, czy ta fantazja może udawać meksykański street food. Wsypiemy, wymieszamy i uważam, że przyprawa z fantazją może dać nam jakieś nowe kulinarne odkrycie.
I teraz mam drogi produkt.
Anchois.
O Jezu, ja.
Można je lubić albo nienawidzić, ale ja je bardzo lubię.
A ja je wręcz uwielbiam!
A, czekaj, czekaj, czekaj.
I będzie to, od razu już mówię, co chyba u każdego producenta.
Dziura w środku!
Słuchajcie, to jest myk, anchois jest pięknie przyklejone, a jak otworzymy, to będzie dziura w środku.
Yy, nie ma co, robimy teraz tak, że yy, po kolei.
Spróbujemy. O, fajnie! To nie ma mocnego kleju, rewelacja.
Naprawdę.
Da- dawaj sztaba, najpierw przygotujmy te.
Aha, czyli wszystkie wysypać.
Tak. Ja cię kręcę, ile chrupek do mleka.
To achievement jak, jak z Xboxa.
O Jezu, jakie dobre.
Czyli mają prawo nazywać się fantazją, czy nie?
Nie ma tak dobrych chrupków do mleka. First step. O, eee, the easiest way will be ta, ta paczka, nie?
Uuu, English boy.
Dobra, i teraz uwaga. Ja pierdolę, jak pięknie pachnie. To jest chyba najładniejszy zapach przy...
Boże, jak byłbym w najdroższym street foodzie, na który chciałbym sprzedać nerkę, żeby tam zjeść.
Ale czujesz, że od razu z Coca-Colą? Czujesz kolę? Ślicznie.
To z łyżki nawet mocno pachnie. Jadłbym ze wszystkim.
Ze wszystkim.
Szczerze? Jakbym nie, nie, jakbym nie miał...
Pikantne.
Było?
Tak, to był znak od pana Kamisa.
Kamisa. No cholera lepsze od moich chrupek. <laughs> Ten.
Fantazja o smaku kartelu.
Ha! Fantazja o smaku kartelu.
Zajebiste.
A nie może, to, to jest fantazja, nazwa fantazja. Nie można tego nazwać ale Meksyk? Ale Meksyk!
Yo. Give me another one, please.
Ale to muszę pokroić, daj mi noża.
Ja wiem, że
Aaaa! Ale naprawdę ci nie smakuje, czy robisz mi na złość?
okropne to jest sztaba. To jest po prostu suchy chleb, który wali rybą, no. Dobra, sztaba, proszę.
Już, czekaj.
Yy, czy to nazywamy ik ikrazja?
Ej, fajne.
Ikrazazję, wiesz o co chodzi?
Ikrazja.
Ikrazja.
Ja podoba mi się. Ja nie, nie, nie zmieniam tego.
I fantazja. Dobra. Do, do dwóch, do dwóch, nie?
Pod drzewami.
Eee, kurwa, no taki power, taki odcinek. Give me, kurwa, our pro, our ten.
Dawaj, w ciemnościach będziemy nagrywać, będzie śmiesznie. E, kochani, zabrakło prądu, ale czy nas to powstrzymuje? Absolutnie nie, jedziemy dalej. E, Benny ustawił balans, rozkręcił I S O, otworzył okna i świeci oczami.
Eee, a my przykładem. O!
I będzie tak fajnie, wiecie, tak srogocko.
Widziałeś, jak powiedziałem przykładem i pyk? Pum! Dobra.
No czekaj, żeby nie było, że jestem chciwy i sam sobie resztę zjem.
Dobrze jest. Siekamy kwaśne żelki.
Dobra, myślimy już nad nazwą. Żelki, kwaśne, gumiaste.
Fantazja na zakwasie.
No.
Niech będzie.
Troszkę mi głupio, bo to, to, było, to było dobre, to było dobre.
To jest dobre, panie. To jest, będzie taka swojska fantazja na zakwasie. Człowieka jak nie ma prądu, to moje szare komórki się budzą! Pokaż, uważaj, wleje się olej.
No to chyba dobrze.
Mm.
Pyszne.
Szła jest pyszne.
Wspaniałe. Dawaj nóż, to trzeba pokroić, bo zaraz nam to zniknie.
Nazwa. A to nie jest, że, że Anna przyszła i jest? Po prostu fantazyjna Anna.
Anna szła.
Eee, no dobrze, i to co tygryski lubią najbardziej. Od czego zaczynamy? Od najgorszego.
Yy.
Od twojego ulubionego. Uwaga.
Co wyrwać?
Fantazja fantazyjną. To będzie pyszne sztaba. Uwaga, to może być ciekawe sztaba.
To myślę, że ładnie kolor zmieni.
Uuu, dużo.
Ale czuć tutaj po prostu jest tak intensywna. Się oddawać.
Ja pierdzielę.
Yy, on szła. Dobra, uwaga, idzie. Anna szła.
Piękna sprawa. Piękna rzecz. Dobra, sztaba, dzielimy się. Zaczynamy od Ale Meksyku.
Tak, ale Meksyk, tak. Pachnie ciągle Meksykiem. To powinni sprzedawać jako sos.
To jest turbo ciekawe, ponieważ fantazja jest słodka.
To jest sos.
I to spowodowało, trochę zniwelowało ostrość tej przyprawy, ale to nie jest tak, jakbyś to zrobił z... Ale to ta przyprawa z majonezem by rozwaliła.
Nie, właśnie nie, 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 nie.
Ta przyprawa z majonezem by rozwaliła.
Nie, nie. To jest lepsze, według mnie lepsze niż z majonezem.
Ale, bo, bo to jest takie świeżuchne.
Nie jest, bo nie jest ciężkie.
Tak, świeżuchne.
Z majonezem miałbyś ciężki sos, yy, brzuszek by bolał.
Tak, tak. Jest takie zdecydowanie świeże.
No inaczej, nie wiem co ty, co ty powiesz, ja uważam, że to jest łobaben.
Nie zrobiliśmy z tego fantazji, zrobiliśmy z tego dip. Ale pytanie jest inne, sztaba. Czy to jest lepsza fantazja? Nie czy zrobiliśmy z niej sos.
No, no tak, no brałbym, kupował, jadł z łyżeczki i, i chipsy w tym maczał.
No dobrze. A, ja wiem, a tak, no to, no to mówię, taki dipek. Dobra, lecimy dalej.
Czekaj, jeszcze jestem pod wrażeniem tego. Jestem pod... To było y, naprawdę dobre. To jednak te żelki musiały być takie malutkie, y, pocięte.
No, to chciałem powiedzieć.
Są za, za grube, są za grube.
Wyobraź sobie, wyobraź sobie pocięte.
Tak, jak byłyby pocięte, to bym kupował dziecku, a potem w samochodzie zjadał i mówił dziecku, że jednak nie było już w sklepie.
Że jest niegrzeczne i nie dostanie.
Tylko nie mogą być takie grube.
Turbo kwaśne żelki z cukrem i z słodką fantazją spowodowało, że ta fantazja oblepiła tą żelkę i nie jest taka chropowata. Cukier i słodka fantazja zrównoważyła kwaśność.
Roztopił się.
Cukier się roztopił i jest przegenialne, bo gryziesz i masz słodycz, ale naciskasz i masz kwas.
Nas powinni zatrudnić w tych firmach do produkcji nowych smaków.
Dlaczego? Ej, słuchajcie, naprawdę oddamy się za niewielkie pieniądze. To nie muszą być miliony, to mogą być pół miliony. Ale kwestia jest tego typu.
Powiem tak.
Dlaczego te ryje nie są na jakieś... Dlaczego my nie jemy czekolad, czegokolwiek na taśmie? Nie, nie, nie macie w socialach, żeby wymyśliliśmy ten...
No i że dodaję nowe smaki, nie?
No co tu się dzieje? Co tu się dzieje, no?
Few moments later.
O Boże. To nabrało.
To jest naprawdę niedobre teraz.
Jezu.
Te same y, sucharki, dla mnie pyszne, kupujcie. Ale nie mieszajcie tego z fantazją, bo to jest... To nie jest fantazja.
Fantazja to rozpuściła, więc macie papkę jak ośliniony chrupek kukurydziany.
Ale posmak jest teraz straszny.
Ale tak wali brudną rybą. Straszne.
Same sucharki prosto z opakowania dla mnie super. Ale to po zmieszaniu jest straszne.
Straszne. Dobra.
Mistrzostwo, no.
Next one, bo jeszcze kaskaderzy czekają.
Jak, jak śledzie w śmietanie, ale takie mega przesolone i które stały w lodówce trzy tygodnie, bo o nich zapomnieliście, ale nie macie nic innego do zjedzenia.
To się wszystko można mieszać, ale jesz to i wiesz, że to nie powinno tak być.
Ale tu jest taka walka słody ze słonym.
Nie, ale mini kaskaderzy, może to im zasmakuje, jeszcze w ich nadzieja. Przygotowaliśmy dla was. Co myślisz?
No, fantazję.
Tak, dobrze. Od której fantazji macie nawet szansę sobie wybrać, chcecie zacząć?
Wiesz, to ja, żeby zachować yy, porządek taki psychologiczny, to od
Tak, obrad psychologiczny.
Tak, też myślę, że od lewej strony.
lewej strony.
Psychologiczny porządek. Co to jest, jak smakuje, jak to pachnie?
Wiesz, to mi to pachnie jak, yy, tak na pierwszy węch, jak sos pomidorowy do pizzy.
Pachnie mi to jak paprykarz z rybą.
To jest coś, coś, co kiedyś towarzyszyło mi w życiu, ale w którym momencie?
Jest też jakaś bazylia, coś, jakaś przyprawa taka.
<laughs> Kurde.
Powiedzcie, czy byście to kupili, a jak kupili, to do czego stosowali?
Słuchaj, kupiłbym to i stosował jako sos, yy, na przykład do jakichś wrapów, tego typu rzeczy.
Ja... Mhm. Tak, dokładnie chciałem to zapowiedzieć. Do burgerów, braku, to wszystko. Ej, no, no normalnie dobry, serio, yy, jakiś pizzowy dip, no.
Jasne, jasne. Dip. Tak, tu była, kolego, przyprawa meksykańska.
O,
Po
No co ty?
okej.
prostu przyprawa meksykańska.
Tak.
Tylko?
Macie minę, jak rzeczywiście by was to zaskoczyło.
No nie, no serio, no bo to jest takie...
Mnie to zaskoczyło.
Tak, dobrze.
Ale oj, jakie kawałki ukryte.
Ty zostaw coś Karolowi jakieś nadzienie. I teraz Karol.
O, mm, ale ciężko się gryzie.
Mm, żelki. Wiesz co, mi się wydaje, że ta fantazja w ogóle nie przeszła smakiem tych żelków.
Właśnie.
Więc jak jest kawałek bez żelka, to jest zwykłą fantazję.
To powinno być po prostu bardziej pokrojone.
Ile raz jeszcze wypomnijcie mi moje lenistwo, no.
Ale
Ale dobra, no.
Ale, ale mogła być taka fantazja.
gumisiowa fantazja, ale petarda.
No.
No.
Takie malutkie kawałeczki ty, ty, tych żelków,
O ja.
Ta.
nie?
Ale dobra.
Jak oceniasz? O, Karol opierdzielił całą.
Na ile bym ocenił? Na osiem, bo ciężko się gryzie żelkę.
Dobra. Lecimy dalej, koledzy.
To ja sobie łyżkę zostawię, okej?
Tylko weźcie te porządne, bo to wy smaków nie macie. Czym pachnie?
Kurde, bo...
Nie idzie. Nie, nie czuję.
Na szczęście, na szczęście nie pachnie rybą.
Coś, co zawsze na kalafiorze i brokule u góry leży.
Cebulka tarta.
No.
Dzień dobry, chciałbym coś położyć do kalafiora.
Grzanka kukurydziana.
Grzanka kukurydziana.
Grzanka, bardzo blisko. Bułka tarta, grzanka, jesteście tak bardzo mega blisko.
O, jest super. Powiem wam, że takie, to takie
Fajne. To pasuje bardzo do hot dogi.
że to bardziej e, już jest bardziej lunchowe niż deserowe.
I przeszło tym smakiem właśnie.
Co wydajecie, ale zajebiście, że tu jesteście. Tak, to jest najlepsze.
Woohoo!
Przecież ja myślałem, że ja
<laughs>
Są jakieś płatki, musli?
bełta puszczę. Nie czujecie tam ryby?
W życiu.
Mm.
Dobra, to są, uwaga.
Ale daj im teraz to, jak to smakuje.
To są chrupki o smaku ka e, kawioru.
<laughs> Na bogato. Ale tu czuć lekko rybkę.
Spoko są te chipsy.
Spoko, nie? No to samo mówiłem, kurde.
Jak nie lubię kawioru i ryb, to te chipsy mi smakują.
No.
Ale jaja mi w ogóle.
Yes! Mm, mm.
Nie, ja też to podpisuję, smakuje, no.
Yes!
Dobra, sztaba, wykładaj na ostatnie.
O, kurde, balans, no.
Ale dobre. Oho.
Co?
Aha, uhu.
Co czujecie?
To już ocean czuję. Ojej, ja wiem co. Oho. O Jezu.
Zdradzisz nam?
Fantazja próbuje ratować. To jest śledź. <laughs>
Nie!
O Jezu.
Jakaś niedobra y, ryba, jakieś szproty takiego.
No. No blisko, no, anchois.
No tak, tak. A szła.
No.
I co?
Nie.
Widzę, ty aż chcesz tańczyć. Krzykasz tak.
Fantazja, fantazja.
Ale szła, weszło!
Zero, zero w skali od jeden do dziesięciu, nie.
Dobra, koledzy.
No straszne, to straszne.
Numer jeden, street food. Numer dwa, zjedliście wszyscy wszystko. Żelki.
Gdymi się.
Numer trzy to. Numer cztery anchois. Na trzy, cztery pokazujemy najlepsze.
Ale... No dobra, no. Ja jestem...
Trzy, cztery.
Cool. Przepraszam, jeszcze raz. <laughs>
Trzy, cztery.
Już teraz jest okej.
<laughs> Chciałeś wybrać chrupki.
<laughs> Upewniłem się, bo ja jestem za kawiorem w fantazji, ale żelki były dobre, pyszne, tylko że mówię, gdyby były mniejsze kawałki.
Mhm.
No.
No nie, no to traktuj jako mniejsze. To wyobraź sobie, że są mniejsze. <laughs> Ja sobie wyobrażam.
Lepiej się gryzie.
No, dziesięć minut później wyłącz kamerę, będzie tak.
Tak.
Trzy.
Cztery. Uuu, a ty, Karol?
Ja dwójkę jak wcześniej.
No dobra, jedynka jako dip, ja tobie ten.
Nie, nie, dla mnie
To tak,
Jako dip.
tylko jedynka.
dlatego pytałem cię o fantazję, nie?
No, no właśnie.
Dobrze, każdy z nas jest inny, kochani, ale co ważne, warto eksperymentować, to było, yy, to było szybkie.
No ale jakie zajebiste.
Nie, na kamerze to nie było szybkie.
Zajebiste, nie? Ale tak, ale bez gotowanka, bez niczego.
Czego?
Możecie swoją lubą zaskakiwać. Jeżeli jesteście na przykład gimnazjalistami, no to nie zaskoczycie ich makaronami, bo nie macie dostępu do kuchenki. Ale do fantazji już macie. A później z tych chrupków robisz zupę.
O, albo płatki na mleko.
No.
<laughs> Ale nie, a jak mówicie? Płatki na mleko czy płatki z mlekiem?
Płatki z mlekiem!
Tak.
Jaki z mlekiem?
A ja mówię do mleka.
<laughs> No właśnie, widzisz.
Jak na mleko?
No, a my się żegnamy płatkami do mleka.
Trzymajcie się.
Tak, do mleka.
Cześć.
Pa.